Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o gwiazdkach. Ale nie, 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 nie tych z nieba, a o gwiazdkach anyżu, a konkretnie o pozyskiwanym z nich olejku eterycznym, czyli olejku anyżowym. Olejek eteryczny anyżowy pozyskiwany jest z nasion i owoców anyżu gwieździstego. Olejek ten charakteryzuje się korzenno-słodkim, a jednocześnie ostrym i ciepłym aromatem. Jego zapach przypomina lukrecję z taką głęboko balsamiczno-korzenną nutą. I przyznam Ci się szczerze, że ja nie znoszę wyrobów, które mają tę charakterystyczną anyżową nutę smakową. E, oczywiście tutaj nie mówimy o olejku eterycznym, bo tego się nie je, a i nie spożywa, ale o, czym, o tym jeszcze będę Ci mówić. E, z tym, że chodzi mi o różne wyroby, na przykład cukierki, takie anyżówki, więc ja po prostu, no way, nie ma szans, że coś takiego po prostu zjem. Anyż pochodzi z wiecznie zielonego drzewa, które ma swoje korzenie w Chinach i Wietnamie. Drzewo to produkuje charakterystyczne gwieździste owoce oraz nasiona, które to nie tylko są wykorzystywane w kuchni pod nazwą właśnie anyżu gwieździstego, ale także poprzez destylację parą, parą wodną powstaje z nich właśnie anyżowy olejek eteryczny. Głównym składnikiem anyżu jest anetol i to właśnie ta, ten składnik odpowiada za ten taki słodki, lukrecjowy zapach, tak jak właśnie cukierki lukrecjowe czy żelki lukrecjowe. No nie wszyscy są ich zwolennikami, ale to właśnie anetol sprawia, że pachną tak, a nie inaczej. I ten anyżowy, lukrecjowy zapach jest wręcz słodszy niż zapach na przykład kopru włoskiego. Pamiętaj, że do produkcji naturalnego, eterycznego olejku anyżowego nie są wykorzystywane absolutnie żadne substancje ani składniki chemiczne. Co za tym idzie, olejek anyżowy ma dokładnie takie same właściwości jak sam anyż, dlatego też jest tak chętnie wykorzystywany w aromaterapii, medycynie naturalnej czy też kosmetologii. Anyż już od czasów starożytnych był wykorzystywany jako przyprawa, a także jako składnik aromatyzujący do wszelkiego rodzaju produktów spożywczych i napojów. Z kolei w Indiach oraz w niektórych innych krajach jest stosowany jako odświeżacz do ust, a także jako środek ułatwiający trawienie. Można teraz powiedzieć dawno, dawno temu, za górami, za lasami, tak, bo właśnie dawno, dawno temu anyż był już właśnie znany i olejek anyżowy był znany ze swoich cudownych właściwości leczniczych. Używano go w starożytnej Grecji, Rzymie czy Egipcie. Czy znasz cudowne właściwości, jakie niesie za sobą ten niepozorny olejek anyżowy? Dziś Ci o nich szczegółowo opowiem. Ale zanim do tego przejdę, to przypominam Ci, że znajdujesz się na kanale marki Essentials, w asortymencie której znajdziesz najwyższej jakości olejki zapachowe i olejki eteryczne.
Zasubskrybuj koniecznie ten kanał, aby poszerzać swoją wiedzę na temat aromaterapii. Pozwól, że opowiem Ci jeszcze kilka słów na temat bezpiecznego stosowania olejku eterycznego anyżowego. Olejku tego nie powinny stosować kobiety w ciąży, ani kobiety karmiące piersią, a także dzieci poniżej trzeciego roku życia. Pamiętaj także, aby przed zastosowaniem tego olejku wykonać próbę alergiczną. Zmieszaj kilka kropli olejku anyżowego z innym olejem bazowym, takim jak olej jojoba, olej kokosowy czy nawet olej z oliwek i nanieś na niewielki fragment skóry. Pozostaw na kilkanaście minut i sprawdź, czy po tym czasie nie występuje żadna reakcja alergiczna na Twojej skórze. Jeżeli nic niepożądanego się nie pojawia, to wtedy możesz przystąpić do bezpiecznego stosowania tego olejku. Co również bardzo ważne, olejek anyżowy, tak jak inne olejki eteryczne, powinien być stosowany wyłącznie zewnętrznie, z innymi substancjami lub samodzielnie. A teraz przejdziemy do omówienia cudownych właściwości naszego gwieździstego skarbu i zaczniemy sobie od omówienia jego wpływu na nasze zdrowie psychiczne. Uspokajające właściwości olejku eterycznego anyżowego są wykorzystywane u osób, które cierpią na wahania nastrojów. Substancja ta stanowi swego rodzaju stabilizator, który koi nerwy i zmniejsza nerwowość. Działanie wyciszające tego olejku jest cenną zaletą dla wszystkich tych, którzy szukają spokoju i ukojenia po ciężkim dniu zarówno w pracy, jak i w szkole. Olejek eteryczny anyżowy spowalnia krążenie, a także pracę umysłu, pracę mózgu. Dlatego też ułatwia zasypianie, co za tym idzie, może być świetnym sposobem na ułatwienie zasypiania dla osób, które cierpią między innymi na bezsenność. Olejek anyżowy działa uspokajająco, nie powodując negatywnych skutków ubocznych, które są charakterystyczne dla niektórych leków syntetycznych. Wspomniałam Ci już, że olejek anyżowy wpływa pozytywnie na nasz sen. Stąd też jego właściwości relaksacyjne. Jest świetny właśnie w stosowaniu go na przykład wieczorem, kiedy chcemy się zrelaksować po ciężkim i trudnym dniu. Warto również zaznaczyć, że stosowanie olejku eterycznego przy takich problemach neurologicznych jak epilepsja wymaga naprawdę szczególnej ostrożności i przede wszystkim pamiętaj o tym, aby skonsultować to wcześniej z lekarzem. Należy pamiętać, że stosowanie olejku eterycznego anyżowego do złagodzenia objawów epilepsji czy histerii również wymaga szczególnego nadzoru lekarza, ponieważ może być niebezpieczne. Łagodzenie zmartwionego umysłu, wywoływanie poczucia spokoju i uziemianie to również są cechy olejku anyżowego, które możemy wykorzystać, cechy i właściwości, które możemy wykorzystać w naszej codzienności. Przez zabiegany świat, przez bardzo nerwowy świat, przebodźcowany, jesteśmy cały czas rozdrażnieni, i nasz umysł pracuje na naprawdę wysokich obrotach, dlatego to uziemianie jest szczególnie ważne. Uziemianie, powracanie do równowagi, do spokoju, dlatego warto jest właśnie stosować sobie w aromaterapii, w domowej aromaterapii takie olejki, które są w stanie pomóc się nam zrelaksować i wyciszyć. Pamiętaj również, że olejek anyżowy łagodzi nerwy, poprawia nastrój i samopoczucie. Pamiętaj, że wszystko jest dla ludzi, jednak z umiarem. I tutaj jest podobnie. Olejek anyżowy warto właśnie stosować z umiarem, żeby z nim nie przesadzić, dlatego że te mniejsze ilości zastosowane między innymi w aromaterapii, one wywołują taki skutek pobudzenia. Jednak jeżeli przesadzisz i dasz zbyt wiele kropli właśnie na przykład do kominka zapachowego, może to powodować u Ciebie senność, więc uważaj, jaki skutek chcesz wywołać. Anyż ma bardzo intensywny zapach, jednak harmonijnie łączy się z innymi olejkami eterycznymi, dzięki temu podbija ich zapach i właściwości. Jak już Ci dzisiaj wspomniałam, olejek anyżowy w większej dawce opóźnia procesy nerwowe. Dlatego też właśnie może być stosowany przy złagodzeniu objawów histerii i epilepsji. Jednak pamiętaj, że zawsze przy takich schorzeniach musisz konsultować to z lekarzem. W ten sposób olejek anyżowy należy do naprawdę wąskiego grona naturalnych specyfików, które mają takie właściwości łagodzenia napięć nerwowych. Używany od lat w kuchni azjatyckiej i medycynie chińskiej, anyż gwieździsty posiada wiele właściwości i korzyści zdrowotnych. Zainteresowanie olejkiem anyżowym wynika przede wszystkim z jego właściwości antyseptycznych. To właśnie one okazały się pierwszą korzyścią, którą zapewnia stosowanie tego olejku. Ponadto działa przeciwgrzybiczo, dlatego zapobiega infekcji świeżych ran, co za tym idzie ułatwia ich gojenie. Przykładany w miejscu bólu zmniejsza obrzęk, łagodzi dolegliwości bólowe i niweluje stan zapalny. Nie zapomnij jednak, aby zawsze stosować go w rozcieńczeniu z innym olejem bazowym, nawet jeśli właśnie przykładasz go w miejscu bólu. Terapeutyczne zastosowanie olejku anyżowego jest bardzo szerokie. Jest skuteczny przy skurczach brzucha oraz żołądka, a także przy bardzo silnym kichaniu. Wystarczy tak naprawdę pięć kropli olejku anyżowego wymieszać z jedną łyżką olejku migdałowego i taką mieszankę wmasować w okolicy żołądka na brzuchu, tam gdzie po prostu pojawiają się skurcze. To samo możemy zrobić na szyi, wtedy kiedy właśnie bardzo uporczywie kichamy, co jest naprawdę czasami bardzo męczące. Tak samo takiej mieszanki, dokładnie w takich samych proporcjach, możemy użyć podczas kaszlu. Wtedy zmniejszamy ten kaszel, a tym samym nawet możemy go zupełnie wyeliminować. Wtedy taką mieszankę należy wmasować w klatkę piersiową. Takiej samej mieszanki możemy również użyć, wmasowując w czoło, skronie i szyję podczas bardzo silnych bóli migrenowych, ale również możemy używać jej do zwalczania wszy i świerzbu. Masaż z użyciem olejku eterycznego anyżowego, oczywiście w połączeniu z olejem bazowym, jest również zalecany w bólach mięśni i ścięgien, szczególnie po wysiłku fizycznym, na przykład po treningu. Taki masaż oczyszcza skórę i dogłębnie odpręża mięśnie. Z kolei, aby wykonać anyżową maść ziołową, wystarczy, że rozpuścisz jedną łyżkę wosku pszczelego z dwoma łyżkami dowolnego oleju jadalnego, na przykład oleju rzepakowego, kokosowego, migdałowego czy oleju z awokado. Gdy mieszanka jest jeszcze ciepła, należy dodać kilka kropli olejku anyżowego i dokładnie wszystko ze sobą wymieszać. Tak przygotowany preparat należy przelać do słoika, który będzie szczelnie zamknięty i należy go przechowywać w ciemnym i chłodnym pomieszczeniu, może być to nawet w lodówce. Z powodu naprawdę bardzo szerokiego spektrum działania farmakologicznego tej rośliny i jej fantastycznego wpływu na nasze zdrowie fizyczne, nie mamy jeszcze w tej chwili szczegółowych badań na ten temat, badań klinicznych, dlatego też cały czas prowadzone są eksperymenty po to, aby uwypuklić, uwydatnić właśnie te działania i pokazać wpływ olejku anyżowego na nasz stan zdrowia. Warto jednak pamiętać, że wiele twierdzeń na temat właściwości i zastosowania olejku anyżowego pochodzi z medycyny naturalnej, z medycyny ludowej i nie ma jeszcze potwierdzeń w medycynie tradycyjnej, w medycynie konwencjonalnej, dlatego, tak jak powiedziałam, nadal prowadzone są badania. Identyfikacja związków tej rośliny mogłaby w przyszłości umożliwić syntezę nowych leków. Naturalny olejek eteryczny anyżowy jest bardzo chętnie wykorzystywany w aromaterapii ze względu na swoje właściwości rozluźniające, rozgrzewające i uspokajające. I tutaj jeszcze ukłon dla wszystkich pań, dlatego że należy pamiętać, że olejek eteryczny anyżowy świetnie sprawdza się podczas menstruacyjnych bólów brzucha, a także bólów brzucha spowodowanych dolegliwościami trawiennymi. Olejek ten również pobudza apetyt, pozwala uporać nam się ze wzdęciami, a także usprawnia metabolizm. W tym celu polecam Ci go używać w formie na przykład masażu, e, oczywiście w rozcieńczeniu z o-, w oleju bazowym, na przykład oleju z oliwek czy oleju słonecznikowym. Olejek anyżowy również łagodzi katar i kaszel, a także ma właściwości wykrztuśne. Szczególnie dodany do kominka zapachowego pomaga między innymi udrożnić nos. Pozytywnego działania tego olejku doświadczyły również osoby zmagające się ze zwyrodnieniem stawów. I tutaj polecam masaż na ciepło okolic, które właśnie bolą, dlatego że dzięki temu masażowi możemy zmniejszyć dyskomfort i ból. Aby wzmocnić działanie takiego preparatu, to znaczy takiej mieszanki olejku anyżowego z olejkiem bazowym, wystarczy, że dodasz kilka kropli olejku miętowego lub olejku z eukaliptusa. Pamiętaj, że anyż również świetnie komponuje się z lawendą oraz wanilią, więc jeżeli taki zapach Ci odpowiada, to również możesz Dodać właśnie takie olejki do olejku anyżowego. Kolejnym świetnym sposobem na rozgrzanie ciała i poradzenie sobie z wieloma dolegliwościami bólowymi, a także infekcjami jest zastosowanie olejku anyżowego do kąpieli. Do ciepłej, ale pamiętaj, nie gorącej wody dodaj kilka kropli olejku anyżowego i delektuj się wspaniałym aromatem i właściwością wszystkich składników. Zwróć jednak szczególnie na to, aby taka kąpiel lecznicza, kąpiel aromatyczna, kąpiel aromaterapeutyczna trwała nie więcej niż piętnaście minut, po to, aby uniknąć ewentualnych skutków ubocznych. Anyżowy olejek eteryczny posiada również właściwości przeciwdrobnoustrojowe, co za tym idzie, jest również skuteczny w różnego rodzaju dolegliwościach skórnych i wszelkiego rodzaju infekcjach skórnych. Wspomaga również gojenie się ran. Co jeszcze również ciekawe, olejek anyżowy jest również uważany jako środek wspomagający produkcję mleka u młodych matek. Olejek anyżowy ma również wiele zastosowań w kosmetologii. Anetol, który jest głównym składnikiem olejku anyżowego, zawiera garbniki i przeciwutleniacze, które chronią skórę przed działaniem wolnych rodników i toksyn. Dzięki temu olejek ten pomaga zapobiegać przebarwieniom i działa przeciwzmarszczkowo. Warto także zaznaczyć, że anetol może mieć potencjalne działanie estrogenopodobne, co może wpływać na gospodarkę hormonalną organizmu. W związku z tym osoby z chorobami hormonozależnymi powinny skontaktować się z lekarzem przed zastosowaniem tego olejku. Olejek anyżowy zalecany jest do stosowania dla w zasadzie każdego typu skóry, jednak poprzez swoje działanie przeciwbakteryjne i przeciwdrobnoustrojowe jest szczególnie polecany dla skóry tłustej i skóry trądzikowej skłonnej do wyprysków. Olejek anyżowy hamuje rozprzestrzenianie się mikroorganizmów chorobotwórczych skóry. Ułatwia gojenie i zmniejsza zaczerwienienia już powstałych niedoskonałości oraz blizn. Jak już wiesz, olejek anyżowy świetnie wpływa na skórę trądzikową ze skłonnością do wyprysków i świetnie radzi sobie z niedoskonałościami i ich niwelowaniem. Możesz tym samym dodać kilka kropli olejku anyżowego do swojego ulubionego żelu, na przykład do mycia twarzy. Dzięki temu przez działanie właśnie antybakteryjne i przeciwdrobnoustrojowe również zmniejszysz swoje wypryski i tym samym pomoże Ci to łatwiej uporać się z trądzikiem. Olejek eteryczny z anyżu gwieździstego świetnie nadaje się do pielęgnacji przeciwzmarszczkowej. Dodatkowo działa przeciwzapalnie i antyseptycznie, ułatwia utrzymanie skóry w idealnym stanie. Olejek anyżowy świetnie również sprawdzi się w pielęgnacji włosów i skóry głowy. Już mówię Ci dlaczego. Dzięki swoim właściwościom przeciwzapalnym, przeciwbakteryjnym czy przeciwgrzybiczym olejek anyżowy świetnie oczyszcza skalp, przez co nadaje się rewelacyjnie do pielęgnacji włosów i właśnie skóry głowy, o czym przed chwilą Ci wspomniałam.
Dlatego też reguluje poziom natłuszczenia i nawilżenia włosów, zapobiega ich wypadaniu, a także pielęgnuje skórę głowy, przez co pozbywamy się łupieżu, zapobiegamy mu również, a także chronimy skórę głowy przed powstaniem różnego rodzaju krostek i niedoskonałości. To wszystko działać może również stymulująco na porost włosów, tym samym olejek ten jest zalecany dla osób, które właśnie borykają się z wypadaniem włosów, nadmiernym wypadaniem włosów, a także łysieniem, które może być nie tylko spowodowane na przykład genetycznie oraz spowodowane przez wiek, ale również po przebyciu różnego rodzaju chorób. Wcieranie preparatów w skalp, e, oczywiście w rozcieńczeniu, e, to sposób na wzmocnienie i wzrost baby hairów, to znaczy nowych, zdrowych włosków. Delikatny masaż skóry głowy pobudza cebulki do wzrostu i poprawia ich pracę. Dzięki czemu już po kilku tygodniach stosowania zobaczymy różnicę w zagęszczeniu i wzroście naszych włosów. Dodatkowo olejek anyżowy nada naszym włosom takiego korzennego i energetyzującego zapachu. Eteryczny olejek anyżowy może być również wykorzystywany w wielu obszarach codzienności, na przykład podczas prania, sprzątania czy też pielęgnacji naszego ogrodu. Jego naturalne właściwości antybakteryjne, przeciwgrzybiczne i odświeżające sprawiają, że jest on świetnym składnikiem domowych środków czystości. Opowiem Ci teraz, w jaki sposób wykorzystać wszystkie właściwości tego jakże cennego gwieździstego skarbu w swoim domu, a także ogrodzie. Olejek anyżowy to świetny dodatek do prania, szczególnie tych rzeczy, które mają taki intensywny i dosyć nieprzyjemny zapach, takie jak na przykład ciuchy po treningu czy też ręczniki. Jego naturalne właściwości dezynfekujące sprawiają, że świetnie radzi sobie z neutralizowaniem nieprzyjemnych zapachów i pozostawia ubrania w takim świeżym i naprawdę przyjemnym aromacie. Jak go zastosować? Już Ci mówię. Dodaj dwie do trzech kropli olejku anyżowego do swojego ulubionego płynu lub proszku do prania. Tylko pamiętaj, żeby dodawać olejek anyżowy bezpośrednio do pojemnika, a nie na samo pranie, co może spowodować uszkodzenia albo plamy. Warto także pamiętać, aby unikać stosowania olejku anyżowego podczas prania bardzo delikatnych tkanin, takich jak wełna, jedwab czy kaszmir, dlatego że olejki eteryczne mogą po prostu źle wpływać na takie bardzo delikatne tkaniny, mogą je uszkodzić, a nawet odbarwić. Jeżeli z kolei masz ochotę na pranie ręczne, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby do wody dodać jedną lub dwie krople olejku anyżowego. To sprawi, że ubrania będą odświeżone i będą miały bardzo przyjemny zapach. Pamiętaj jednak, że olejki eteryczne mogą wywoływać reakcje alergiczne, zwłaszcza u osób o bardzo wrażliwej skórze. W takim przypadku, jeżeli masz do czynienia właśnie z osobą, która posiada skórę wrażliwą, warto unikać stosowania olejków eterycznych albo wcześniej wykonać po prostu próbę alergiczną. Jeżeli nic się nie dzieje, to możesz bezpiecznie stosować takie olejki. Jeżeli lubisz zapach olejku anyżowego i chcesz odświeżyć swoje ubrania, które już są wyprane, wyprasowane i znajdują się w szafie, no to oczywiście możesz to zrobić na przykład przy użyciu wacików kosmetycznych. Nasącz wacik kosmetyczny, e, olejkiem anyżowym, możesz rozłożyć kilka takich wacików w swojej szafie i w ten sposób odświeżysz swoje ubrania. Pamiętaj także, że taki zabieg, e, pomaga w odstraszeniu moli i innych szkodników. Oczywiście jego działanie przeciwbakteryjne i przeciwgrzybiczne doskonale sprawdza się przede wszystkim w czyszczeniu kuchni i łazienki. Przedstawię Ci teraz kilka sposobów na zastosowanie olejku anyżowego w codziennym sprzątaniu. Przygotuj naturalny, uniwersalny spray czyszczący. W butelce z rozpylaczem wymieszaj dwieście mililitrów wody, do tego dodaj sto mililitrów octu i dziesięć do piętnastu kropli naturalnego olejku eterycznego anyżowego. Wymieszaj wszystko dokładnie i stosuj taką mieszankę w czyszczeniu na przykład blatów kuchennych, powierzchni ogólnie w kuchni, ale również w łazience. Taki środek pozwoli Ci przede wszystkim zastąpić chemiczne środki czystości w Twoim domu, ale także świetnie radzi sobie z usuwaniem bakterii i grzybów z różnego rodzaju powierzchni. Pamiętaj, że naturalne środki czystości wykonane przy pomocy olejków eterycznych są świetną alternatywą dla wszelkiego rodzaju chemicznych płynów, które szkodzą nie tylko samemu środowisku, ale również nam jako ludziom. Możesz również przygotować świetną pastę do czyszczenia. Wystarczy, że wymieszasz sodę oczyszczoną z kilkoma kroplami olejku anyżowego i odrobiną wody. Taką pastą możesz czyścić na przykład fugi w łazience, ale również piekarnik, a także umywalkę. A może uwielbiasz, gdy okna w Twoim domu lśnią czystością? Jeśli tak, to łap przepis na świetny i ekologiczny płyn do mycia szyb. Do roztworu dwieście mililitrów wody i sto mililitrów octu dodaj pięć do sześciu kropli olejku eterycznego anyżowego. W taki sposób uzyskasz ekologiczny płyn do mycia szyb, dzięki któremu nie tylko uzyskasz czyste okna, ale również świeży i przyjemny zapach. A co więcej, po zastosowaniu właśnie takiego płynu, który wykonasz samodzielnie i tak naprawdę totalnie, prawie bezkosztowo, Twoje szyby będą znacznie dłużej czyste, ponieważ brud będzie osadzał się dużo wolniej. Pamiętaj szczególnie o tym, że wszystkie preparaty, które chcesz wykonywać przy użyciu olejków eterycznych, między innymi olejku anyżowego, należy wykonywać w rękawiczkach, dlatego że tak silne roztwory olejków mogą powodować podrażnienia i alergie. Dlatego też szczególnie uczulam Cię do tego, żeby zachować naprawdę ostrożność w stosowaniu takich olejków i komponowaniu oczywiście swoich mieszanek. Z kolei, jeżeli w Twoim domu pojawiają się na przykład mrówki albo inne owady i inni nieprzyjaciele, w tych miejscach warto rozpylić roztwór olejku anyżowego eterycznego, na przykład na parapetach czy szafkach, albo położyć po prostu w tych miejscach nasączony wacik z olejkiem eterycznym. To powinno zapobiec rozprzestrzenianiu się tych szkodników. Olejek eteryczny anyżowy świetnie sprawdzi się również w ogrodzie. Pomoże Ci on odstraszyć szkodniki od Twoich upraw, ale także wzmocnić ich wzrost. Działa on odstraszająco przeciw mszycom czy mrówkom oraz innym szkodnikom, które mogą zniszczyć Twoje uprawy. Za jego pomocą możesz również wykonać naturalny repelent. Wystarczy, że wymieszasz wodę z kilkoma kroplami olejku eterycznego anyżowego. Około dziesięć kropli olejku na jeden litr wody. I taką mieszanką możesz spryskać na przykład łodygi czy liście swoich roślin. To zapobiegnie osiedlaniu się szkodników i różnego rodzaju insektów na Twoich roślinkach. Oczywiście taka, taki preparat nie zawiera żadnych chemicznych substancji, dzięki czemu jest po prostu przyjazny środowisku. Pamiętaj również o wszelkich środkach ostrożności podczas przygotowywania takich substancji i takich oprysków. Mówiłam Ci już o używaniu rękawiczek, szczególnie zwróć na to uwagę, ale wykonuj także próby alergiczne na swoich roślinkach, po to, aby zobaczyć, czy olejek eteryczny, czy dany olejek nie uczula Twojej roślinki. To jest trochę tak jak z nami ludźmi. Wspominałam Ci już na początku, że należy takie próby alergiczne wykonywać na swoim ciele, ale to dotyczy również roślin. Spryskaj po prostu niewielki fragment rośliny, zobacz, jak ona reaguje. Jeżeli po kilkunastu minutach nic się nie dzieje, to możesz przejść do bezpiecznego stosowania takiego olejku na swoich roślinach. Podsumowując, olejek eteryczny anyżowy to niezwykle kosmiczna gwiazdka, e, która sprawdzi się idealnie zarówno w życiu codziennym, w relaksie i odprężeniu, jak i dbając o nasze zdrowie fizyczne, a także wspomoże nas w domowych kosmetykach, w domowym spa, ale również umili nam sprzątanie i pracę w ogrodzie. Warto mieć go w swoim zaciszu domowym po to, żeby móc zawsze po niego sięgnąć. Jak widzisz, wachlarz zastosowań tego olejku jest naprawdę ogromny. Oczywiście pamiętaj również o tym, że sam też możesz komponować swoje e, przepisy na zastosowanie takiego olejku. Pamiętaj jednak o zachowaniu bezpieczeństwa i umiaru w jego stosowaniu. Zwróć również uwagę na przechowywanie olejku eterycznego anyżowego. Należy go przechowywać w buteleczce z ciemnego szkła i w miejscu koniecznie niedostępnym dla dzieci. Jeżeli masz ochotę wypróbować moc tego cudownego olejku i zastosować go w swojej codzienności, to koniecznie zerknij do opisu tego filmu. Znajdziesz tam link do sklepu marki Essentials, w asortymencie której znajdziesz najwyższej jakości olejek eteryczny anyżowy oraz inne olejki eteryczne i zapachowe. Dzięki temu możesz po prostu skorzystać z oferty i zaopatrzyć się w ten cudowny skarb i rozpocząć swoją przygodę anyżową. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymaj się zdrowo i anyżowo. Cześć!